Młodzieżowa Rada Miejska działa w Murowanej Goślinie prawie rok. Pomysłowość i zaangażowanie młodych radnych sprawiło, że 23 marca w auli Szkoły Podstawowej nr 1 odbył się konkurs pod nazwą Murowany Talent. Impreza ta zgromadziła 18 wykonawców z terenu gminy, którzy śpiewali, grali na instrumentach, tańczyli i nawet rysowali. A wszystko po to, by poznać talenty, jakie drzemią w Gośliniakach.
Pomysł całego Murowanego Talentu zrodził się w ten sposób, że najpierw zaczęliśmy organizować Murowany Talent, wtedy był pod inną nazwą, po prostu było Mam Talent, organizowaliśmy to w szkole, razem z panią Beatą Kopiczko, która się tym zajmowała, plus pani Sandra Sobalak.
Pomysłodawcą w zasadzie tego murowanego talentu był właśnie Tobiasz Siniawski. To on do mnie przyszedł jako pierwszy i powiedział, żebyśmy zrobili coś na wzór tego, co działo się u nas w szkole, bo byłam opiekunem samorządu uczniowskiego. I jak najbardziej żeśmy zaczęli właśnie organizować grupę, która by mogła w to wejść i nam pomóc w realizacji tego jego pomysłu.
W organizację włączyli się zarówno radni Młodzieżowej Rady Miejskiej, młodzież z terenu gminy, nauczyciele, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Rekreacji oraz Grażyna Nawrocka, radna Rady Miejskiej.
No, miałam okazję współpracować właśnie z tą młodzieżą. Bardzo dużo im gdzieś tam z panią Arletą Włodarczak pomagałyśmy obie, bo pewnie no, dużo jakieś nasze doświadczenie pomogło też im w realizacji tego programu. Także jestem szczęśliwa z dzisiejszego występu. Poszło wszystko super, rewelacyjnie. Także możemy się cieszyć, że taką młodzież mamy, że nie ogląda właśnie tylko telewizji, czy tam laptopy, tablety, komórki, tylko zajmują się innymi pięknymi sprawami, tak? I oto dzisiaj właśnie pokazali, że można zorganizować taki program, że można wspaniałych ludzi poszukać i pokazać, jakich cudownych mamy utalentowanych osób właśnie w Murowanej Goślinie.
Zarówno po ilości uczestników, jak i frekwencji publiczności można wnosić, iż Murowany Talent na stałe wpisze się w krajobraz kulturalny Murowanej Gośliny.
Pomysł genialny, inicjatywa młodzieży, Młodzieżowej Rady Miejskiej, ale także młodzieży z Murowanej Gośliny. Gdy pierwszy raz ogłoszenie zobaczyłem na Facebooku, ja mówię, czy to jest Mam Talent TVN-u, jest to własna inicjatywa, Murowany Talent. Mam nadzieję, że ta impreza się przyjęła i za rok powtórzymy to, znaczy Rada Młodzieżowa i młodzież powtórzy tą inicjatywę. My tylko staliśmy z boku i organizacyjnie pomogliśmy. Frekwencja dopisała, Mógł wystąpić każdy od najmniejszego dziecka do osoby najstarszej, co zresztą było na scenie widoczne.
Na scenie panował ogrom różnorodności, zarówno pod względem wieku, jak i prezentowanych talentów.
Na scenie oczywiście zaprezentowali się uczestnicy o wielu talentach różnych i to też ubarwiło całe spotkanie. To było świetne i mam nadzieję, że w kolejnej edycji, jeśli będzie, to też będziemy właśnie mieli różne rodzaje występów, bo to jest bardzo, bardzo ważne.
Uczestnicy konkursu zapewnili wiele emocji zarówno od strony artystycznej, jak i samego zaangażowania.
Podobały się występy, trudna rola jury, trudno ocenić, wszyscy byli świetni, wzruszyły mnie występy młodzieży z warsztatów terapii zajęciowej, osoby niepełnosprawne, gdzie przełamują swoją barierę, pokazują, że nawet w swoim nieszczęściu mogą mieć talent i go rozwijać.
Jak zauważył przewodniczący Rady Miejskiej Kamil Grzebyta, młodzi organizatorzy konkursu wykazali się dużą determinacją i profesjonalizmem.
Bardzo fajne wydarzenie, wspaniałe. Bardzo miło oglądało się tak wiele talentów z terenu Murowanej Gośliny. Tak jak wspominałem, zaangażowanie młodzieży w sprawy społeczne ma kilka stopni. Na początku młodzież zazwyczaj wysuwa jakieś wnioski, potem angażuje się przy pomocy dorosłych, następnie angażuje się samodzielnie, a na końcu działa w kwestiach społecznych na równi z dorosłymi i przy ich współpracy razem z instytucjami samorządowymi. I na tym właśnie poziomie jest dzisiejsza młodzież w Murowanej Goślinie, która zorganizowała naprawdę fajne widowisko dla mieszkańców.
Podczas imprezy nie zabrakło również działań charytatywnych. Wolontariusze zbierali pieniądze na rehabilitację dla Lenki, która ma autyzm.
Bardzo dziękujemy, że każdy grosz nam się przyda przy rehabilitacji i tych dużych wydatkach związanych z dodatkowymi kosztami czy zajęć, rehabilitacji, integracji itd.
Po prezentacji wszystkich uczestników konkursu przyszedł czas na obrady jury. W tym czasie na scenie pojawił się zespół Goślińskie Habry.
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczy, na serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczy, na serce duszę bym dał.
Po występie goślińskich Habrów przyszedł czas na ogłoszenie werdyktu. Trzecie miejsce zajęła Elżbieta Raczyńska, drugie miejsce przypadło Lidii Skrzypczak i Darii Ratajczak, a zwycięzcą Murowanego Talentu został Dominik Staruch, który wykonał niezwykle widowiskowy pokaz Fire Show.